Witam kolegów i koleżanki. Dzisiaj kolejny filmik na temat moich gołąbków. Postanowiłam co nieco pokazać, bo od ostatniego razu się troszkę zmieniło. Przede wszystkim dzieciaki podrosły i przybyło nam trochę nowości. Między innymi z nowych gołąbków, z których jestem dumna, to tutaj mamy, postaram się go przybliżyć, chociaż ucieka. O ten. Jest to gołąbek od Roberta Henkla, na jego zresztą adresówce. <laughs> A kuku. Jak również drugi młody. Zaraz postaram się go znaleźć, gdzie on tutaj zajada. Ale chyba właśnie ma nas w nosie. W każdym razie zakupione dwa piękne młode od Roberta Henkla. Potomkowie Horymansa, potomkowie Złotej Pary. Jest to naprawdę duma mojego gołębniczka. Tutaj, o właśnie, tutaj siedzi drugi młody, o którym mówiłam. Również od Roberta. Cóż, niektóre dzieciaki podrosły. Na przykład tutaj <laughs> młode tygrysy, które jeszcze wcale nie bardzo chcą pozować, ale się bardzo zmieniły. Jest jeden młody, który ma bardzo fajną barwę, dość nietypową. Postaram się też go zaraz tutaj gdzieś znaleźć, ponieważ wyrósł na tyle, że się już przemieszcza. Zaraz się rozejrzymy za nim. A tymczasem popatrzymy jeszcze do innej młodzieży. <laughs> A tutaj mamy takie maluchy, które też już dosyć spore są. To akurat są gołąbki po samicy od pana Adama Braszki. I też sobie bardzo fajnie rosną. Nie mogę zlokalizować młodego, o którym przed chwilą wspominałam, ale to jest chyba norma. Pod moimi nogami jest całkiem, całkiem ich sporo, natomiast ten młody prawdopodobnie wyleciał sobie na wolierę. Tutaj mam gołąbka, którego jestem w stanie oddać gratis. Jest to mój młody. Też ma dość ciekawe upierzenie. Jeżeli ktoś z Was jest chętny, to zapraszam. Mogę go sprezentować.
Udało się w końcu znaleźć malucha, o którym mówiłam. Ma bardzo fajny, ciekawy kolor, ale niestety nam ucieka. Halo! Maleństwo! Nie chcę być filmowany, ale jest to gołąbek Mulemans o bardzo ciekawej barwie. Oprócz tego moje wyrośnięte dzieciaki. Tutaj mamy jeszcze raz od Roberta Henka młodego tygrysa, przepiękny. Tutaj są moje maluchy, które wyrastają bardzo, bardzo szybko. Też mają ciekawe kolorki. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy młode tygryski. Też rosną jak na drożdżach. Na razie są czarne. Z czasem pojawiają się oczywiście białe piórka. I kolejne maluchy. Bardzo bojowe zresztą. Tutaj przypuszczam, że to będą dwa samczyki. Jest to krzyżówka tygrysa i samicy Van Roy, która jest w barwie takiej, nie umiem określić, że tak powiem, fachowo nazwy, ale jest to samica w barwie takiego, no, ciemna czerwień, czarna. No i wyszły właśnie takie słodziaki, takie maluchy. No i to chyba w zasadzie tyle. Gołębniczek nam opustoszał, bo dzieciaki pojadły. O, poszły sobie na woliery. Zostały, jak to mówię, niedobitki, niedojadki. Jeszcze jedno, wspomnę wam jeszcze jedną rzecz. Czasem pytają mnie ludzie, czemu mam taki dziwny kolor podłogi. <laughs> Doświadczeni hodowcy wiedzą, o co chodzi, a tym, którzy chcą wiedzieć, dlaczego tak, a nie inaczej, już mówię, stosuję u siebie w gołębniku, oczywiście okresowo, posypkę, która osusza, odświeża powietrze, bardzo ładnie zresztą pachnie migdałami i pomaga utrzymać higienę w gołębniku. Jest podsypywane są również okolice gniazd młodych, tam właśnie koło misek, gdzie one siedzą, po to, żeby fajnie to wchłaniało wilgoć, żeby nie namnażały się niepotrzebne bakterie, które, jak wszyscy doskonale wiemy, są przyczyną wielu problemów.
Dlatego ja po sprzątaniu przynajmniej raz w tygodniu pozwalam sobie zdezynfekować podłogę i posypać ją właśnie takim preparatem. Nie będę mówić jakiej firmy, bo nie będę tutaj robić reklamy. No i cóż, gołąbki zdrowe, gołąbki bardzo witalne. Ja osobiście cieszę się z każdego dnia, cieszę się z każdego młodego. I chociaż nie lotuję gołębi, to posiadam u siebie gołąbki po naprawdę świetnych lotnikach. Ale tak jak kiedyś już wspominałam i jak dobrze wiecie, no, główną moją pasją są kolory. Te takie najbardziej nietypowe. No i cóż, moi drodzy, kilka gołąbków obecnie jest na sprzedaż. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, to oczywiście zapraszam do kontaktu. Jest to młody Andalus, tygrysy młode, czarne, które już pokazywałam. Te tutaj dwa <laughs> dziabongi prawdopodobnie nie, chociaż jeszcze przemyślę tą sprawę. Młody po tygrysach, białogłowy. Tak właśnie patrzę, gdzie on nam uciekł. Jego zdjęcie zresztą jest zamieszczone na Facebooku, na naszej stronce. I pojawia się on również w ogłoszeniach. A tu oczywiście, jak zawsze, bandziorek. Blisko mnie. Kiedy nikt nie widzi, skacze mi na plecy, jeździ na mnie jak na kobylę. <laughs> No nic, kochani, to by było tyle na dziś. Myślę, że podobają się Wam gołąbki. Jeśli tak, jeśli mnie chociaż trochę lubicie, dajcie łapkę w górę. Subskrypcje oczywiście mile widziane jak zawsze. Pozdrawiam Was serdecznie. Pozdrawiam Robert. No i życzę Wam miłego, udanego dnia i dobry lot dla tych, którzy lotują. Pa, pa!